Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. W finale pocieszenia rozgrywek Sauny Online kropka p l Business Champions League dwa tysiące dwadzieścia dwa mieliśmy przyjemność oglądać drużyny INNPRO, OBI Jastrzębie Zdrój, Kaufland Dystrybucja Gliwice, PURMO oraz Sauny Online kropka p l. W pierwszym meczu tych rozgrywek spotkały się drużyny INNPRO oraz OBI Jastrzębie Zdrój. Spotkanie rozpoczęło się doskonale dla ekipy INNPRO, a mianowicie Marek Sikora znalazł sposób na pokonanie bramkarza OBI Jastrzębie Zdrój Andrzeja Ciska i było jeden do zera. Z biegiem czasu do głosu dochodzili zawodnicy z Jastrzębia i Łukasz Tokarczyk strzelił wyrównującą bramkę. Chwilę później zawodnicy Obi poszli za ciosem i gola na wagę trzech punktów zdobył Jakub Fornal. Od mocnego uderzenia rozpoczęła turniej drużyna PURMO, która podejmowała Kaufland Dystrybucję Gliwice, gdyż po paru minutach meczu prowadziła już cztery do zera po bramkach Krzysztofa Wrony, Pawła Wenerskiego oraz dwóch trafieniach Michała Benka. Kaufland walczył ambitnie, czego dowodem są trafienia Jakuba Michalskiego oraz Antona Krasko, ale aby odrobić straty zabrakło już czasu i tym samym PURMO zainkasowało trzy punkty. Dobre wejście do turnieju miała także drużyna Sauny Online kropka p l, gdyż w swoim pierwszym meczu po bramkach Patryka Szopy oraz Ireneusza Goleniowskiego pokonali INNPRO dwa do jednego. Kolejny mecz w turnieju to pojedynek OBI Jastrzębie Zdrój z Kaufland Dystrybucja Gliwice. Mecz rozpoczął się po myśli zawodników z Gliwic, bo Władysław Spieszylow wpisał się na listę strzelców. Do ataku przystąpili natychmiast zawodnicy Obi, którzy raz po raz szukali sposobu na pokonanie bramkarza Kauflandu Krzysztofa Grochali. Sztuka ta udała się Mateuszowi Troczyńskiemu i był remis. Bramkę na wagę trzech punktów zdobył ponownie Władysław Spieszylow, który tego dnia błyszczał na boisku. Pojedynek pomiędzy zespołami PURMO oraz Sauny Online kropka p l tylko początkowo był wyrównany. Po trafieniach Pawła Wenerskiego oraz Tomasza Kufiety PURMO prowadziło dwa do zera, ale chwilę później kontaktową bramkę zdobył dla Saun Patryk Szopa. Z biegiem czasu PURMO się rozpędzało i udokumentowało to dwoma trafieniami. Na listę strzelców wpisali się Tomasz Kufieta oraz Michał Bęk i ostatecznie PURMO zwyciężyło Saunę Online kropka p l cztery do jednego. W meczu pomiędzy INNPRO a Kauflandem Dystrybucja Gliwice oglądaliśmy trzy bramki, ale wszystkie były autorstwa zawodników z Gliwic. Pierwsze skrzypce w tym meczu rozegrał Władysław Spieszylow, który był po prostu wszędzie, a mianowicie asystował przy trafieniach Jarosława Mizerskiego oraz Dawida Burczyka, a na sam koniec zdobył jeszcze bramkę i ustalił wynik spotkania na trzy do zera. Mecz pomiędzy OBI Jastrzębie Zdrój a PURMO był meczem ostatniej szansy dla zawodników z Jastrzębia, a mianowicie musieli pokonać PURMO, aby myśleć o wygranej w finale pocieszenia.
I ta sztuka początkowo im się udawała, bo wynik spotkania precyzyjnym strzałem z rzutu wolnego otworzył Mateusz Wiącek z OBI Jastrzębie. Taki obieg wydarzeń mocno podrażnił ambicje zawodników PURMO, a w szczególności Michała Bęka, który wrzucił swój szósty bieg i najpierw zdobył wyrównującą bramkę, później miał udział przy trafieniu Dominika Szymury, a następnie ustalił wynik spotkania na trzy do jednego dla swojego zespołu. W ostatnim swoim meczu drużyna Kauflandu musiała zwyciężyć Saunyonline kropka p l, aby zdobyć drugie miejsce w finale pocieszenia. Mecz był niezwykle zaciętym widowiskiem i oglądaliśmy tylko jedną bramkę, a szczęśliwym strzelcem był Władysław Spieszylow, dzięki któremu Kaufland zainkasował trzy punkty i z dorobkiem dziewięciu oczek był pewny drugiego miejsca w finale pocieszenia. Ostatnią szansą na punkty w tym turnieju dla drużyny INNPRO był mecz z niepokonaną tego dnia ekipą PURMO. Spotkanie rozpoczęło się wyśmienicie dla ekipy INNPRO, gdyż Ariel Cholewa popisał się instynktem strzeleckim i wyprowadził swoją ekipę na prowadzenie. Upływały minuty, a drużyna PURMO nie mogła znaleźć sposobu na świetnie dysponowanego tego dnia bramkarza INNPRO, Bartosza Waligórę, i gdy wydawało się już, że INNPRO zdobędzie trzy punkty, ponownie o sobie przypomniał Michał Bęk i zdobył wyrównującą bramkę. Jak się później okazało, była to bramka dla Michała na wagę króla strzelców rozgrywek Sauny Online kropka p l Business Champions League dwa tysiące dwadzieścia dwa. W ostatnim meczu finału pocieszenia zmierzyły się drużyny OBI Jastrzębie Zdrój oraz Sauny Online kropka p l. Wynik spotkania otworzył Mateusz Troczyński dla OBI Jastrzębie, ale chwilę później wyrównał Patryk Szopa. Później składna akcja zawodników OBI i Jacek Frączyk wyprowadza swój zespół na prowadzenie. Ekipa Sauny Online kropka p l, nie mając nic do stracenia, przystąpiła do ataku, ale jedyne, na co było ich stać, to drugie trafienie w tym spotkaniu Patryka Szopy i mecz zakończył się remisem dwa do dwóch, a jak się okazało, był to zwycięski remis dla OBI Jastrzębie Zdrój, gdyż zagwarantował im trzecie miejsce w turnieju.
Brakuje nam zgrania i po prostu zagraliśmy na miarę swoich możliwości, bo było widać czasami fajne akcje i, i to, że rokujemy coś na przyszłość, jeżeli, jeżeli zaczniemy grywać częściej ze sobą, to myślę, że będziemy większym rywalem tutaj dla przeciwników w następnych edycjach. Fajna impreza, spędziliśmy fajnie czas, lubimy grać w piłkę, także dla nas super naprawdę.
Wyrównane mecze. Pierwszy raz graliśmy w sumie na, na normalnej trawiastej murawie od dawien dawna, także w porządku. Poziom turnieju wysoki. Fajnie się pograło, fajna pogoda, to najważniejsze. Chciałbym wspierać tutaj po prostu rybnicki, wodzisławski, okręgowy sport, żeby, żeby tu się też coś działo, a nie, a nie, że nie mamy później z kim pograć, więc tutaj wielkie ukłony dla Ciebie również za to, za to, że tak fajnie to organizujesz, że jest ta chęć i mam nadzieję, że do następnego zobaczenia.
No jest mały niedosyt z tego względu, że No wiemy, na co nas stać, potrafimy grać w piłkę, a tu jednak ta skuteczność naszym, naszym piętą achillesowym, można tak powiedzieć. No, czy to moją, czy to też kolegów, dużo mamy sytuacji takich na bramkę, a ich niestety nie wykorzystujemy. No. Przegry, wygrane mecze tak naprawdę przegraliśmy. No. Też z chłopakami niektórymi pierwszy raz graliśmy, to są takie nasze trzy pierwsze turnieje razem, pierwsze gierki takie. No i też się zgrywamy wszyscy razem, nie? Tu nowe osoby dochodzą, no to trzeba się zgrać od zera tak naprawdę, ale no widać, że jest progres z każdym turniejem i no jedynie ta skuteczność, co jedyny aspekt, który tak naprawdę musimy poprawić. To powtarzamy co, co turniej.
Ja myślę, że dzisiaj można być zadowolonym z wyniku drużyny. No drugie miejsce to akurat jest dosyć w porządku pozycja. No trochę jest niedosyt, bo w pierwszy mecz docelowo z, z, ze zwycięzcami turnieju przegraliśmy gładko cztery dwa, no ale potem już zaczęliśmy grać swoje i kolejne trzy mecze żeśmy wygrali. Tak więc zadowoleni możemy być jak, naj, jak najbardziej. No budujemy tą drużynę ponownie. Jest pierwszy sezon, gdzie gramy z nowym składem. Idzie to w dobrym kierunku.
Turniej udany, wszystko, wszystko się prawie, prawie udawało. No ale w tym ostatnim meczu no, remis, no ale wygraliśmy. Fajnie się grał z chłopakami, drużyny równe, no ale troszeczkę szczęścia myśmy mieli zawsze i, i te trzy punkty zgarnialiśmy. Obstawialiśmy ciężką walkę z, na, na, przede wszystkim z Kauflandem, że chłopaki też tam dobrze grają, no i z Saunami, że to też łatwo, łatwo nam nie oddadzą tego pierwszego miejsca.
Najlepszym piłkarzem finału pocieszenia, a także najlepszym strzelcem całego turnieju z trzynastoma trafieniami został Michał Bęk. Za najlepszego bramkarza uznano Krzysztofa Grocholę, a wyróżnienia w finale pocieszenia otrzymali Tomasz Kufieta, Władysław Spieszylow, Andrzej Cisek, Bartosz Olcha i Bartosz Waligura.